Nie gadaj. No nie gadaj. Nie.
Nice try.
NT.
Ale flash mu w timing wpadł, co?
Strasznie.
Rzadko się to zdarza.
Ja pierniczę, ale timing, no.
Strasznie.
Stronka coinsel.pl. Kup coinsy na najpopularniejsze ruletki CSGO Empire, CSGO AC, Gamdom i wiele więcej. Z kodem POLSKI dostaniesz darmowy balans. Link do strony w opisie. Polecam.
Oni mogą nas opływać, mogą bez.
Ty patrzyłeś banan, nie?
Cisza, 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 cisza jest.
Cisza. Uważaj, plecy patrz ktoś.
Ej, dobra, się pokazałem się. Ej.
Dobra, dobra, uspokójmy.
Wejdźmy, wejdźmy.
Mógł skrócić, Piotrek?
Nice.
Wjechał, nice.
Mogę ci dać flasha na murek, jak chcesz.
Kurwa no. Nie musisz, nie musisz.
Pochodzę.
Pięknie, Pago.
Możesz wrócić do nich.
Mhm, to biorę bombę. A mogę ci...
Zajęte macie?
Mamy 4 na 3. Tak.
Macie.
Ja jestem na dywanach.
Mogę ci nawet ci dać smoke'a i flasha na wejście, pasza, jak chcesz tutaj.
A jesteście na A czy nie?
I wrócę do nich.
Nie, na nie, dywany jestem.
Dwóch z dwóch domu zrobiliśmy.
I środek, Pago. Nie musisz, nie musisz.
Jadę środek, ma obiektyw, ma 0.
Czekaj tak z tym smokiem.
Mhm.
Go, lord, lord.
Leży gala.
Last.
FCT, RFCT, FCT.
Smokuję tutaj, dobra, smokuję do CT i wracam do nich.
Wracacie?
RFCT.
Pobieg do respa.
Ja sobie Biblię zajmę, co?
Mhm, dam ci na Biblię pakę. Defuse jest na daszku.
Jest konek. Długo jest.
Ja za nim idę.
A nie wyszedł, nie wyszedł.
Dach jest już.
Pod daszkiem?
Aha, to on pobiegł tam.
Ta.
Ja podchodzę lewej.
Flashuję go sobie. Uważaj, flasha, uważaj, sorry, pevor.
O, spoko.
Jest dach.
Jest dach.
Stanley macie go już, ej. Ja za nim.
O!
Dobrze.
Wymęczone.
No, tego wpuściłeś, tego konek na ten.
A to nie słyszałem, jak przebiegł, nie wiem.
Dach. No, no.
No nie wiem, nie podchodzę tu sam.
Jestem z tobą już.
Ja mogę wam dodać smoka jeszcze jakiegoś, jak chcecie.
To smokuj respa ima.
Cały czas jeden CT jest.
Smokuję do respa CT.
1 ma 0.
Mam flasha jednego, ale to...
Szpula już jest chyba.
Dam do CT.
CT na jeden.
Leży z pola.
Nice. Beta sprawdźcie.
Uważajcie bez.
Jeszcze jeden szpula.
Szpula jeszcze jeden.
No kurde, to... Nie tak miał być.
NT.
Nice try, nice try. Ale dał lufę. Leży długa.
Nice. Super.
Pierwszy żart.
Super, Pago! Wjeżdżaj z tych dywanów, ziomek, ty.
Wjeżdżam dywany już. Wjeżdżam, wjeżdżam.
Dobra.
Bez.
Bez.
Z długiej, nie bez, bez.
Blokuję.
Też bez.
Zajebiście, Pago.
Łącznik.
Ej, weź się dokład. Ale smoka daję.
I łącznik.
Dobra.
Rzucam smoka. Pago, kładę na
Do
2 na 2.
ciebie.
piachu przejdź.
Pago ma mało.
Jest dziura w smoku, czy nie?
Jest lewo.
Jest, z lewej.
Z lewej.
Przestrzelaj w to, Pago, jak możesz, to lewo.
O.
Pięknie.
XD.
<laughs>
Ostatni.
Patrzę standy.
Dobra.
Ja obchodzę go. Bombę masz na widoku.
Masz go, Pago. Dawaj, chodzi komu.
Może być dywan.
Gala, Lord.
Elegancko.
Pago zajebiście.
Jezu, co rozdał!
Pięknie!
Ale żeś rundę rozegrał Pago teraz.
Ace!
O to chodzi.
Jeszcze jak patrzeć na stać, żebyś posłał tego smoka, to hedzik siadł, to już w ogóle.
No poprowadzili trochę. <laughs> No.
Dobrze, dobrze.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Saju na środku mnie poprowadził.
Nie przegrajmy ego, grajmy razem, proszę.
Dobrze.
Ale tam Mateo na środeczku zobacz, co?
Chodzę. Patrzcie mi. Palił się.
Smoke zaraz zejdzie.
Smokuję kulę.
Leży.
Już ogródek jest.
Banan?
Wyszedł! Ze smoła. Leży.
Szpul ostatni, spokój.
Uważaj, żeby nie przeszedł od tego, od respa.
Palę CT, palę CT.
Dobra, nice.
Mam jeszcze fleszę. Jest CT.
Jest resp za mało. Do prawej. Wiecie, gdzie jesteś. Teraz nie wie.
Nice.
Nice.
Super. Kulika mi pierwszy nie pikowałem.
O Jezu.
No.
Za dużo, za dużo już.
Dwa najdy banan, ja mam obity trochę. Zaraz mogę nie słyszeć, bo mi bateria pada.
Spoko. Gdzie?
Sławki.
Fleszuję raz środek.
Jest pikowy, pikowy Paweł. Może jechać.
Mogę fleszować. Fleszuję wam.
Pięknie.
Ek.
Jeszcze obity, bardzo mało ma, na krótko.
Domek leży. Last.
Super. Tomek był?
Leży długa.
Z domku zabiłem, no.
Jak coś będziecie mówić, to... Kurde. Też jakiś zdobył na
Dwóch mamy na...
Z
środku.
Ej, obiegaj.
piachu.
Flashuję wam galę, flashuję wam galę.
Boiler wybił!
Boiler.
Uciekł do
Czyli domek.
Dwóch! Jeszcze jeden balkon.
Jeszcze jeden.
Pięknie.
Nice. Dwóch.
B players. Plecy!
No nie, ja myślałem, że on wskakuje tu.
O.
Ajajaj.
Nie wiem, wydaje mi się, że dawali mu flesza magika na środek i on, nie wiem, zajebał się w akcji po czasie wybiec z tego boilera,
Zdąży?
Tak, zdążę.
serio.
Ej, jak tego nie ogarnąłem.
Papito, jakie ty masz słuchawki? Poproszę model.
Sennheisery chyba, nie?
No.
Jest małpie.
Dałem smoka włącznik.
Ale...
W lewo jest!
Leży.
Leży.
Jeszcze jeden tu jedzie na blisko. Smokuję Biblię, smokuję Biblię.
Dwa smoka mamy piach.
Możemy sobie podchodzić powoli. Patrzę Lorda.
Jest smoka.
Blokujemy się strasznie.
Ej, patrzę wam.
Flashuję do lewej.
Dywany?
Nie wiem.
Ej, zaraz łącznik wam wyjdzie.
Uwaga, flash.
Uważajcie.
On nie był w piachu?
Wejdźcie w tego respa w takim razie. Wejdźcie w respa sobie.
Mhm.
Może być raz, uważajcie.
Tam, pójdę pierwszy.
Patrzę Biblię.
Biblii może być cały czas.
Ej, idziemy na...
Nie wiem, no bunkier jakiś na B zagrali.
Pójdziemy na to B sobie, tak czy siak.
Tam może być... No, snajper jest w ruinach.
Co, do Goda.
Dobra, wracajmy. Tak, o.
Pół minuty to ja wjeżdżam.
ABS zaraz czyszczę. Teraz, osłaniam tutaj.
Bez nie ma.
Dawaj.
Lord wychylił.
Lord jest.
Za podwójną.
Pikuję z lewej.
Jeden chyba lord.
Ale wyjechał.
O kurczę.
Dobra. Boiler AWP pikuje cały czas.
A mać, no.
No.
Busik jakiś pasza?
Mamy smoki? Mamy.
Stoję tak sobie, mam dziurę.
Tak. Dasz na trumny dasz?
Dobra.
To mogę dać.
Mam dziurę tu, ale...
Dajmy już, co?
No.
Mhm. CT Highway 1.
Możecie dawać.
Mhm.
Dobiega, dobra, ja jedę.
Pójdę pieszo, no.
No to dawaj.
Daj, wpuść Saja. Leży.
Skąd? Gdzie jest gość?
Jeszcze jeden, może jeszcze jeden będzie... Ja zabiłem z respa.
Jeden jest jeszcze będzie rotował.
Skąd zabiłeś?
A, to ja ciebie zabiłem, Pago.
Izak zabił Pago, no.
A BS może być?
Może być
Co to jest?
Może.
BS1.
Na pewno CT1.
CT już AWP raczej.
Smoka macie tylko.
Sprawdzam BS. Nie ma.
Bez czysty.
Szpule, uważajcie.
A tu.
Bana może być już. Plantuję standy.
Szpula jest, uważaj.
Patrzcie mi wyjście z respa.
Kulę masz?
Obity. Szpula.
Nice.
Leży z seta.
Pięknie. 2 na 1 macie. Szpula.
Nice.
Brawo.
Super, ładnie.
Ej, mi się tak łapa trzęsie, że ja muszę ją odciąć chyba.
Sorry, Pago, ale...
Serio. Ja tu ściemę robię, pevor, środek.
Cio, cio, cio! Tupnął bez u mnie jeden, chyba rotuje.
Długa pikuje.
Jeden jest w besie, nie wiem.
Leży z piachu, zaskakuję.
I jeden długa był. Petkę miał, nice.
Leży. Ty wracasz do nas tego, czy co?
BS jeszcze może być.
No ja dwóch długa, dwóch długa, dwóch środek.
Idzie.
Może wróć banan. Nie, nie zdążysz już.
Domek jeden wszedł.
Mogą być highway gdzieś?
Leć tam do niego szybko.
On domek chyba.
Daszek.
Kurwa mać, no! Sobie pikuje mnie tak idiota, no!
Daszek i domek raczej.
Ja pierdzielę!
10 sekund.
Pięknie, Pago,
Abu Standy,
Brawo.
zajebiście.
Ładnie, Pego, ładnie.
Abu Standy, Standy, Abu Standy, Standy, Standy.
Gdzie AWP?
Dalej.
Pod dachem gdzieś był.
Byłem na stand.
AWP nie, AWP była pod dachem.
Dobra.
Potrzebuję.
Pod dachem była gdzieś, nieważne.
Mogę ci kupić AWP.
Ja ci rzucę.
Pał.
Lord jest jeden. Uważaj, Lord!
Uważaj, Lord Saju.
Dwóch rotuje.
Jeszcze jeden łącznik.
Highway.
Uważaj domek, on domek podchodził też. Nie ma go na midzie.
Ej, kurde no. Mały piach jest.
Idę.
Nie, jeden B i highway.
Mały piach.
B highway, dobrze. Już jest BS. Przed u mnie, chodź do mnie szybko.
Idę dywan. Wchodzę dywan. Pikuję go.
AWP. Flashuję go. Smokuje się piach mały.
Leży AW.
Brawo.
Super saju.
Uważajcie środek.
Ta. Ten smoke jest z dupy. W piachu jestem. Dziura jest po prawej stronie smoka.
Jest długa.
Mhm. No twój strzał pikuje.
Nie wiem, czy nie dostał.
Jest krew. Do lewej, do lewej, do lewej mam.
Nice.
Dostał ciebie, zajebiście, Sajo.
Snajpera, zobacz.
Flashuję.
Schody obity. Drugi dwóch biegło.
Jest, są czterech.
Wycofuję. Nie.
Flashuję jeszcze raz.
Trzech jest banan, dwóch drugi biegło.
Nice!
Nice.
Dusisz. Zajebiście.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Po głowie jestem. Schowaj się, schowaj się, ja cię bejtuję.
Mało ma.
Ja mam jeden.
Bombę mogę wziąć.
Ja im pomóc.
Cofnął.
Cofnij, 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 ale mogę bombę wziąć.
Cofnął, cofnął.
Trzymajcie, trzymajcie.
Jeden został na bananie, jeden cofnął chyba.
Cicho. Cicho.
Bejtuję ci, co?
Mhm.
Stój tak.
Ustawka na środku saju?
Jest mid.
Graj agresywnie. Dobra.
Chodź do mnie.
Jestem, jestem.
Nie no.
Kurwa, chyba dostałem. Wracam bez.
Jest banan cały czas paka.
Jeden mid.
Może mi wejść do respa?
Może, może. Raczej nie wszedł, ale...
Raczej nie, raczej banan. I tak.
Paka.
Będę. To jest ten z banana.
Wycofuję. Tak. Mógł zająć tam, nie wiem.
Tak nie wiadomo, uważaj.
Ja jestem dywany.
Aha.
Lorda biegnie po pakę.
Brawo.
Dobrze.
Nice.
Ja za.
Dobrze.
Zajęte jednak miał saju. Możecie granatami jak macie.
Pago, zasmokuj też ich niedługo, jak możesz.
Fleszowali lorda.
To no, patrzyłem fajnie.
Raczej u was.
Fleszuję lorda raz.
Jest, jest B, jest B.
B coś.
Nic nie widzę, nic nie widzę. Jadą, jadą.
Więcej.
Nice.
Bomba u was.
Pięknie.
Jedynki, jedynki. Przy jedynkach.
Nice.
Ostatni zawupał. Brawo, panowie.
Pięknie.
Super.
Wracamy teraz.
No dobrze, że te granaty miałem, co? Pomogły trochę.
O, dobrze wyrzuciłeś w końcu. Timing.
Smoke mid.
Mhm.
To cofam.
Ja do smoku, przytrzymam granatami chwilę.
Przyjmuję to. Bomba tam leży.
Jeden nam idzie.
Bomba była, wiesz?
Nice.
Jeszcze jeden w bananie gdzieś jest. Ja mam to przejęte mam.
Mhm. Chcesz smoka na daleko jeszcze?
Masz mida, Pago?
Nie musisz, nie musisz.
Tak, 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 mam.
To wracam.
Na blisko dał se smoka.
Smoke.
To moje, ale tak chyba to nie szkodzi ci.
Kurde.
Dziękuję tam domek.
Izak, jesteś u mnie?
Tak. Mam flasza przygotowanego.
Ja pikuję tutaj agresywnie.
Flaszuję ci teraz.
Chodź.
Boję się, że teraz ekspres środek będzie jakiś.
Sprawdzę.
On za murkiem może być, Piotrek, wiesz?
Tak. Rotuję.
Jest środek molo.
Jeden.
Będzie środek.
Palę środek jakoś.
Dwie dywany.
AW pikuje środek.
Dobra, jest schowany we wnęce, nie patrzę.
Ja dywan mam.
Mhm.
Zbejtuj Izak może.
Tak.
Albo rzuć flesza, wrzuć, daj, dawaj
Mam flesza jak coś na środek.
Flaszuję.
flesza.
Poszedł flash.
Poszedł.
Oni jeszcze mogą cofnąć się.
Mogą cofnąć.
Ja wracam.
Mogą, mogą.
I lordem mogą iść, odciel mnie.
Na shifcie może, co?
Lordem chyba wyszedł.
Przez smoka mi przeszedł lord. Nie, o, długa, długa przez smoka.
Więcej.
Długa biega was. AWP na A.
I lord.
Leży AW.
Super.
Przy piachu.
Taka leży.
Brawo.
Dobrze, pevor.
Ale źle się
Wezmę AWP.
Kuchnie, no, znowu po...
ustawiłem, no.
Nieważne.
No.
Tylko w dwójkę jesteśmy, to lepiej defa grać.
Trzy hajeki.
Bo jest sam w sumie odkryty.
Raszuję B, raz B.
Trzyma się tam.
Nie. Czyli basen dwóch.
Ruinę już mogli przejąć, nie?
A.
Ta.
Mam Palaka jeszcze. Nejda.
Masz flasza na ruinę, Saju dać?
Obitych dwóch pomalo długo biegli.
Nie, nie mam nic.
Dobra, osmokuję banan.
Tylko Palaka.
Daj Saju flasza na ruinę, please.
Zaraz.
Dobra, flaszuję sobie jakoś. Z dupy.
Spalę trójkę, co? Nie widzę.
Jeszcze jeden ruinę. No daleko, na ogródku.
Dał. Teraz jeszcze. Jeden banan. I basen jeden.
Oj, unlucky.
O Boże.
Trochę te zakupy długo robiliśmy teraz te ostatnie.
No ale to, jakie to ma znaczenie teraz?
Zraszowali w sumie.
Ale to się spóźniliście, żeby wejść na banan? Chyba nie.
No nie robiliśmy tych naszych rzeczy w sumie.
Ja się spóźniłem.
Emeritos warzywos niestety znowu dzisiaj. Kurde, mam rękę spoconą aż. Nie no, dzisiaj to znowu piach jakiś był kompletny.
Co tu powiedzieć? Tas by ugrał. No ale kurde, lipa no w CT.
Nie no, my się gubimy strasznie, gramy na jakieś drużyny, to jest wtedy kał. No oni sobie grają, mają przygotowane jakieś takie wejścia, wiedzą, co się dzieje, a my gramy miksowo swoje, jakieś takie indywidualne zagrywki. Więc mi się wydaje,
Trzeba więcej razem grać.
że nawet nie tyle razem grać, tylko mówię ci, Paweł, jak jesteśmy, nie wiem, czekamy sobie na meczek czy coś tam, to jak mamy chwilę, bo Pasza tam ogarnia przecież gierkę, a my średnio takie różne ustawki, nie? Więc sobie wejdźmy na serwer i sobie mówmy, jak mamy stać, jakieś trzy ustawienia na przykład na Inferno, na A. Bo można ustawić taką, nie wiem, linię, w sensie ustawić się daszek pod dachem, czy tam na dachu i jeden na balkonie na przykład, żeby we trzech sobie stać od tej strony, bo tak ani razu nie zagraliśmy, żeby coś zmienić. Tak naprawdę, albo jeden daszek, a dwóch na dywanach na blisko, żebyśmy mieli ze trzy ustawienia takie różne na temat przygotowane, to będzie nam się grało dużo łatwiej, tym bardziej, że będziemy wiedzieli, co kto gra w danej rundzie, nie?
No tak.
I sobie omówimy, jeżeli coś tam, to jak rotujemy, czy tam jak się ustawiamy, jak się ustawimy do flasha, żebyśmy mieć przygotowane takie rzeczy może, no. Żeby chociaż trochę się zrozumieć w takiej sytuacji, bo my gramy bez żadnego zrozumienia w ogóle, nie?
Trzeba to przygotować. Jak gramy standard, to nie wychodzi.
Ty, ogólnie to Saju, ty za WP musisz sobie inne pozycje obierać. Nie możesz na longu siedzieć przez 15 rund. Musisz biegać sobie na shorta, wziąć środek z shorta, w boiler się wcelować, jeden na daszku podsadzony. To straszne to są te ustawki łatwe.
No od nich ten AW przecież se podchodził środek agresywnie, do boilera se wchodził z AWP.
Ze środka?
No.
A to nie, to mnie chyba w tych rundach nie było, bo...
Przecież ja skakiwałem na balkon i AWP mnie piknął z boilera, nie? Skoczył se na ten, na boiler i mnie zabił i se cofnął do BS-a.
No, najbardziej to przegrywamy te rundy takie, ej, w tym meczu 4 na WM, na pistole przegraliśmy.
No tak, ale na przykład na jedna runda, którą przegraliśmy na pistolet, to ja też uważam, że nie powinniśmy tak robić, że oni wiemy, że mają forsa, a my mamy pikować na nich jakby tego mida. No nie wiem.
Jaka runda?
Znaczy wiesz,
Nie wiem, chyba PC chyba druga. No ale zobacz. Gdybyśmy stali wcelowani, tak jak staliśmy, to oni by się do nas nadziali i wydaje mi się, żeby dostali. A tak ja na przykład podchodziłem już pod tego mida, żeby piknąć po flashu i nagle dostaję, wiesz, cios z boilera.
Ale ty nie miałeś środka pikować.
No, ty miałeś zostać i być wcelowany w boiler.
Miałeś boiler trzymać.
Aha.
Jak wybiegnie, to miałeś kasować i po prostu jak Izaka aktywujesz.
No.
To jest prosta.